To jest beatbox? Wiecie, co to jest beatbox, tak? Dobra, to ja wam może pokażę to, czego się nauczyłem przez swoje kilka lat mojej, że tak powiem, skromnej kariery. Ej, słuchajcie, bo w ogóle beatbox to są dźwięki, tak? To jest wydawanie dźwięków za pomocy, że tak powiem, szybko paszczy. Tak, moja paszcza, teraz pokażę wam kilka dźwięków. Pierwszym dźwiękiem jest hi-hat. Dobra, tu mamy jeden, dobra, biorę drugi, nie? Niech to będzie stopa. Dobra, mamy dwa dźwięki. Teraz niech będzie trzeci werbel. Dobra, mamy trzy dźwięki, tak? No to jeszcze czwarty na przykład, nie wiem, takie trochę romantyczne. No właśnie o to chodzi, nie? Nie słuchajcie, dobra. To nie chodzi o to, to nie chodzi mi o to, naprawdę, słuchajcie, mam te cztery dźwięki. Jeszcze raz. Dobra, czyli te dźwięki łapię wszystkie w rączkę. Patrzcie, na serio, łapię wszystkie w rękę, wypuszczam je i niech leci muzyka.
No, dobra. To był taki malutki przedsmak, słuchajcie. Nie wiem, czy tutaj lubicie może techniawki, lubicie techno? Harpaniny to jest takie coś, nie? Poczujemy się na chwilę jak w dyskotece. Czy można zgasić światło? Bo to jest zarobisty efekt. No, ale jazda, no i wszystko, mamy światełka. Słuchajcie, zróbcie jakiś hałas!
Bo mam armię bujających karkiem. Wszystko się zmienia, tylko nie charakter, a deszczu to faktem. To jest praktyka. Ponoć nam chodzi o moc, łomot, pogo, a nie milion błyskot dla homo. Featuringi wraz z sodą, możemy wziąć się wyjebać królowo. Mimo wszystko surowo, środowisko tuż obok, stanowisko tuż drogą. Wciąż to wszystko rozpłaszczyć, ty to plus klasyk, niż hip-hop własny. Nie każdy wyraźny ma styl klasyk, nie każdy wokalem jak basy. Kilo to ponad 2 kilo to masy. Kable nagrzane, aż masz nagranie. PCMC wołasz poranek na stanie, ramię przedłużone. Te mieszkanie w Jastanie Władyku to jest decybeli wow. Te systemy gniemy złoto jerychański wzrok. 2001 to was świata was barkiem. Przez rap trzeba się pchać barkiem jak Charles Barkley. Charles Barkley. Tak, przed sobą mam armię bujających karkiem. Bujających wszystko się zmienia, tylko nie charakter, a deszczu to parter. To jest parter. Zróbcie hałas! Jest dobrze.
Muszą i regres, a dziwne, że nie chodzą do tyłu. Ilu tych typów? Weźcie stąd kurwa tych świrów, nawet Filip byłby z nimi przecież nie ubił dealu. Weź to piłuj, aż dojdziesz do własnego stylu, aż będziesz to składał z precyzją jak ilu minut. Dla tych, co wyzywają mnie odcinek turnie, chyba dlatego, że jadę na pełnej kurwie. Wiesz, że umiem i nie muszę się spinać, reszta chyba myśli, że jest Peru, bo szuka rima. Nie muszę zarywać nocek, pytać te werki instynkt. To niech się boi i nie wpadam na listy. I to nie koniec,
lecz początek rozgrywki.
Ciągle bez korzyści, ale na zajawce. Może lepiej się z tym męczyć, ale grać za stawkę. Nie no, wyjebane w taką akcję, wolę być goły i wesoły, ale szczęśliwy naprawdę. Nie narzekam na rap grę w ogóle, a jak się skończy, to po prostu jej podziękuję. Tu jest Czeski, by w końcu dać rap na kartkach.
Odbije się to szerszym echem niż w Tatrach.
To propaganda,
leszcze muszą zawracać.
Pierdolić jak raparcy, poznajesz jak ktoś go przyjmie, to podaje go dalej. Masz żarek, chcesz żulgi, nie cioto, nie zobaczysz rabatu nawet w Maroko. Idę po swoje i nie zważam na innych. To moja kolej, podpowiada mi licznik.
To nie przeboje i nie wpadam na listy. I to nie koniec, lecz początek rozrywki. Idę po swoje i nie szybko jebany jest na hip-hop jak pedigree wchodzi. Niedługo będą jarać się tym wszyscy kinolodzy. Jak chuj cię to obchodzi, to mogę się odgryźć. Ty mnie nie obchodzisz nawet jak nie okrążysz. Ale lubią się jątrzyć, daję krew na bitwie. Masz problem, jeśli cierpisz na hemofilię. Nie czuję się mistrzem, choć mam kilka tytułów, których byś nie zdobył. Z handicapem i poparciem tłumu, byś się na starcie kuruj, bo na bank zgarniesz baty. Ja je zgarniam dzwoniąc po temat do kumatych. Nie chcę aprobaty, siano przyda się bardziej. Za takie rapy powinienem mieć go całą stajnię. Działam starannie, gdy inni jadą krzywo, jak żywot im spisano kursywą.
Łapy w górę!
Idę po swojej i nie zważam na innych. To moja kolej podpowiada mi instynkt. To nie przeboje i nie wpadam na listy. I to nie koniec,
lecz początek rozrywki.
Idę po swojej i nie zważam na innych. To moja kolej podpowiada.
Zróbcie hałas dla Czeskiego!
Ależ to było męczące. A zarazem takie satysfakcjonujące. Jedziemy dalej.
Belki ciężkie jak gładkie od tych wielkich miast. Na uszach w słuchawkach mam ten double blast. Sprawę znasz, mam ten staż i wspomnienia jak szczur gdzieś z podziemia. Uwierz mi tu dobrze, dla wielu tragedia, żaden z nich tu nie dotrze. A mainstream, besty, weź te iskry, wszystkie z pizdy. Ty soczysty, klub dla publisty. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą. 2-2 oraz mogą, koty, smoki, ziemię wogą. Tu w piwnicach pędzimy samogon nielegal. Teren znam, przez szereg bram lubię włam. Tam, taram, ten, teren, ten. My puszczamy w ten teren, ten. To już świeże. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą, słyszysz? A podziemie jeszcze cię rozliczy. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą, słyszysz?
Jeszcze cię rozliczy.
Postawiliśmy fundament, potem piwnicę, na nich stawiamy gmach ze szkła. Tu masz metaforę, koleś, ty najpierw postawiłeś dach i założyłbyś koronę od strzała. To strzał na piach, twoje mamy w gębie fach, w łebie masz tu kolejną. 6-9 Camaro, możesz mieć sobie nawet Bugatti Veyron. Jebać splendor, klasyk jak Nintendo Game Boy. Kumasz? Rap prawdziwy jak Truman, patrzę wstecz i rozbiera mnie duma. Podkręcony fula, głośniki na fula. Rap nie umarł, ciągle hula. Światy sceny u tu nad głową pozostałem sobą. Dobrzy ludzie obok idą tą samą drogą. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą. Gdzieś głęboko tylko pogłos teraz słyszysz. A podziemie jeszcze nas rozliczy. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą.
Gdzieś głęboko pod twoją podłogą, gdzieś głęboko pod twoją podłogą, słyszysz? A podziemie jeszcze cię rozliczy. Wszyscy gdzieś głęboko pod twoją podłogą, gdzieś głęboko pod twoją podłogą, gdzieś głęboko pod twoją podłogą, słyszysz? A podziemie jeszcze raz rozliczy. Gdzieś głęboko pod twoją podłogą, gdzieś głęboko pod twoją podłogą, gdzieś głęboko pod twoją podłogą, słyszysz?
I gra!
Nie!
Zróbcie jakiś Ludzie kurwa play!
Dzieje się, dzieje się. Dobra, to jedziemy szybciej, energicznie. Arach, zapraszam cię.
Co mi dał los?
Co mi dał los?
Wszyscy łapka w górę!
To jest pewne, że nie poddam się bez walki. Choćbyś chciał, nie dasz rady mnie stłamsić. Mam złożyć broń i okazać słabość. Nie, nie poddam się, już tak mnie wychowano. To jest pewne, że nie poddam się bez walki. Choćbyś chciał, nie dasz rady mnie stłamsić. Mam złożyć broń i okazać słabość. Nie, nie poddam się, już tak mnie wychowano. I choćbym gryzł glebę spadając ze sceny, to będę sobie mówił, że to były czarnoziemy. Nic tego nie zmieni, nie dam się przekręcić, bo wiem, że to robię zawsze w słusznej intencji. Ci, co polegli, będą dla mnie przestrogą. Nie liczę, że się poddam i podkulę ogon. Inni mogą, lecz na pewno ja nie. Mam sobie dealer rapu, że nie wierzę na zwracanie. Dlatego bardzo dobrze czuję swoje powołanie. Zwrócę go na kraj, bo za zdrowie często grałem. Nie jestem tu za karę, więc raczej się nie żarę. Nieraz rozmawiałem, lecz nie jest ideałem. Dlatego idę dalej bez względu na zdarzenia. Popełnianie błędów mają pisane Helena. Nadzieja we mnie jeszcze nie umiera. I niezbyt mnie obchodzi ocena otoczenia. Ocena otoczenia, ocena otoczenia. To jest pewne, że nie poddam się bez walki. Choćbyś chciał, nie dasz rady mnie stłamsić. Mam złożyć broń i okazać słabość. Nie, nie poddam się, już tak mnie wychowano. To jest pewne, że nie poddam się bez walki. Choćbyś chciał, nie dasz rady mnie stłamsić. Mam złożyć broń i okazać słabość. Nie, nie poddam się, już tak mnie wychowano. Patrzysz na ogrom skurwysyństwa dookoła. Myślisz, że nie podołam? Nie jestem zasięgiem zioła? To co? Bo nie mam wkurwienia na twarzy? A może jeszcze nie zdążyłeś go zauważyć? Można się sparzyć, dałem wszystko na szale. A potem żałować, że nie zaryzykowałem. Się poddam bez walki i zapewni wyjebane. I plując kiepem, przypomnij ten kawałek. Kawałek, kawałek, kawałek.
Wow, nie sposób, by się znaleźć na językach. Ale taktyka iść przód z pieśnią na ustach. Nie działać wbrew sobie, lecz grać jak czołówka. W każdej dziedzinie, którą chwytasz w dłonie, nadstawiać karku i nigdy nie wróć sobie w brodę. Rap jest nałogiem, któremu dałem serce, na nim zjadłem zęby. Wykułem płuca, dałem siebie jeszcze. Trochę zmarszczek wyskoczy mi na skórze, zanim będę miał z górki, a nie pod wzgórze. Wynurzę się na powierzchnię, powstałem z kolan, bo wiem, że nie na darmo ktoś miał ciernie na skroniach.
To!
Yo!
Wszyscy klaszczą!
PJK!
Dała ci klaskanie! Wszyscy! Wszyscy!
Jak czegoś potrzebuję, potrafię stanąć na rzęsach, bo jak nie dotknę swego, to sen mi z powiek spędza często.
Serca!
Spędza czas tak, że ucieka mi przez palce, jestem chuj leniwy, dlatego szukam ułatwień.
Szukam ułatwień!
Bo gadkę lepiej traktować z przymrużeniem oka, ale jak coś mi leży na wątrobie, mówię wynocha. Mam odciski na stopach od freestyle'owych wojaży. Wiedziałem, że mi się uda, dlatego zalecam marzyć. Nikt cię nie zauważył, stópkę zmień podejście. Nie wszystko kręci się wokół ciebie.
Pępek!
Wiem, że rękę ręką mija, to jest tutaj normą, a niby mówią, że plecy same się nie zrobią, odkąd zacząłem
Wchodzą serce, ty, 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 w górę ręce, ty, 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 w górę ręce, wszyscy, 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 w górę ręce, ho, ho, w górę ręce, ho, ho, w górę ręce, ho, ho, w górę ręce, ho. Co w rodzinie życie na rapy płynie, nadwalamy waszą szyję. Waszą szyję. Twoją szyję. Co w rodzinie życie na rapy płynie, nadwyrężamy twoją szyję. Twoją szyję, to! Dokładnie twoją szyję.
na wodzie i to mogę robić, wiesz, że to mój atut. Nawet kiedy łapią mnie tutaj z aparatu, ale wiesz, że gramy w sumie, mam tutaj potencjał. To i tak lepszy niż aparat na zębach. Wiesz, że wjeżdżam znowu pod te takty. Mogę latać tu jak pterodaktyl. Hello rapsy, mówię tu dla widzów, a ja się pytam, jak się bawicie, Racibórz?
Pogrywać. Dokładnie tak na freestyle się wcale nie znam, ale wiem, jak wpadamy, to jest dobra rzeźnia. Tu jest bieżnia nasza, wiesz, a DJ w tym momencie nas tu kurwa mać pogłaszcza. Ja przepraszam wychowawców za przeklinanie. Niestety, od samego zrania cię ufamy koryte banie. Tak już jest, wiesz, to ty chociaż teraz sobie Majków też.
Wiesz, w sumie tak to widzę, zrobimy tutaj większy upał niż na pieprzonej Florydzie, ale o tym raczej się lepiej zapomnij.
Nie uciekaj, nie uciekaj. Jedno słowo tylko potrzebuję, od ciebie słowo.
Będziesz musiał tylko coś powiedzieć.
Jakieś wymyśl słowo, które teraz masz w głowie.
Obojętnie jakie.
Cycki. Masz pierwsze słowo, masz cycki.
To takie...
Masz go cyckami się zapytamy następnego słowa.
Ale to było nieprzewidywalne.
Mamy cycki i samochód. Jeszcze jedno słowo?
Bałem się, że będzie męski odpowiednik cycek.
Pompa. Pompa, cycki, samochód.
Leci z tym. Pompa, cycki, samochód.
Dobre nawet,
Okej, zrobimy małą improwizację.
No to jedziemy.
No cycki w samochodzie na dobrej pompie są dobre. Raz, raz.
Ej, Majek, tak jak na imprezie.
Raz, raz.
Masz tu specjalnie ode mnie z dedykacją.
Wow. Freestyle technik. Wow. Niech no beat wejdzie, beat wejdzie. Wow, wow.
Jak jest, chłopaki?
Gram na wolno i zawsze na dobrych skutkach. To coś lepszego niż autografy na biustach. Wiesz, że kiedy gramy, to jest dobra akcja. Co do fur, no to jeżdżę ciągle jak NASCAR. Jeżdżę jak NASCAR, bo mamy takie akcje. Jeżdżę jak NASCAR, bo jeżdżę po bandzie. Wiesz, że wyjątkowo fajnie to tu kładę i tu mogę zrobić, wiesz, że to jest rap tu żaden. Ale kiedy gramy, to jest tak to dobre. Zawsze na tych majkach zaliczam kombę, bo ze wszystkiego w sumie mam konkretną pompę. Wiesz, że mogę zrobić to, aczkolwiek, ale kiedy gramy, no to to są takie skutki. Mam pompę, w sumie tutaj lepszą niż w studni. Ale wiesz, że mam w sumie studnię pomysłów i wiesz, że kiedy tu gadam, no to nie dbam tu o wystrój, ale mogę się rozpędzać jak tą furą. Wiesz, że stawiam tutaj na dobry kurok, wiesz. Jestem kurde od tych wszystkich lepszy. Jestem jak samochód, bo jestem kurde szybki i wściekły. Wiesz, że mogę zrobić tutaj to prawda. Wiesz, że jeżdżę tutaj jak na go-kartach, ale kiedy ja na wolno się tu rozliczam, to przy tym wybiega kurwa nawet Kubica, wiesz. Kiedy wjeżdżam, to tak to czuję, zawsze zapieprzam jak w pieprzonej formule. Gram na bitwie, gram na bitwie, a to co gadam wcale kurde nie jest pompatyczne. Wiesz, że mogę dać to tutaj ziomal, jak pompa, to moja przygóda jak na
Zróbcie hałas!
Się tego tak zaczyna.
Fajne takie
Ten kawałek się nazywa Szukam swego miejsca. Chyba każdy tego swego miejsca szuka, nie? To.
Tak.
Ta, ta, ta!
Sprawdźcie to gówno teraz!
Wszystkie łapki w górę! Wszystkie łapki! Ha, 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 ha!
Ciągle ten sam kop, bluza dookoła słuchawki, spodnie luźny krok, nie spotkasz mnie bez czapki.
Słuchawki! Spotkać mnie bez żabki!
Parę z kaskiem, krzyżki, luczę się na błędach.
Tak!
Gdy nie tak coś zrobię, będę albo vendetta.
Będę prawda!
Prawda, to mój plan, marzenia grane z mózgiem. Do przodu idę teraz, inni ciągle mówią później.
Później!
Drogę budzą plany, staram się grać do skutku, wybieram słodki rap, co podnosi poziom cukru. Nie idę z gangsterką na to, nie teraz płaczę.
Nie teraz płaczę!
Największy przypał typa, teraz nawet pasu w aucie.
Płaczę!
Zagram to do śmierci nawet kilka lat później.
Później!
Buduję sobie po niej mikrofon w swoim trumnie. Urosłem z tym rapem, z nim szukam miejsca. Te kilka wyświetleń przybliża mnie do szczęścia. Mam do szczytu hektar trochę większy niż Bonson, trochę większy niż reszta, ale wierzę w to mocno.
Wierzę w to mocno! Ale wierzę w to mocno! Ej!
Skill tego rapu rósł razem ze mną, od Bialix do Kalibra, Popei noc ciemną, przed nimi rządził punk.
Razem ze mną!
Dziś jest inaczej, co drugi robi rap małą, wspólnym już z rapem są fani, na sezon tu dopada mnie niemoc. Tu to jest VNM wiedzą, ale wiedzą się w tym świecie.
Tak!
Ja szara postać, do celu dojdę przecież, idąc po propsach.
Po propsach! Ej! I to po propsach!
I to, no to sprawdźcie te pierwsze dwa wersy teraz.
No! Wszystkie łapki w górę!
Jeśli przejdzie moda na to, nie odejdę ziomal, bo to głupie wziąć wiagrę po to, by zwalić konia. Zostanę tu na zawsze i chyba to już łapiesz.
Co?
Nieważne gdzie będę, znalazłem miejsce w rapie.
Nie!
Papier i długopis bądź komputer i notatnik.
Co?
Łapię nowe zwrotki, chodzę butem do tej matki.
Matki!
Fart sprzyja, nie skończyłem na dworcu. Czy tu moja zasługa? Może farta po prostu.
Farta po prostu!
21 klocków na piramidzie życia dalej. W chuju mam kościół i jebie mnie polityka dalej.
Dalej!
Gadam po prostu, bez zbędnych pytań, nie palę mostów. Choć z niektórymi się nie witam, mówię to po polsku. A często z tej Polski znikam, taki naród związku i ciągle tu z kasą lipa. I tak, serdecznie żegnam nara. Szukam swego miejsca, jak ten co już się znalazł. 2013. Szukam swego miejsca Arach. Ej, Racibórz, zróbcie hałas!
Teraz mamy... Ej, bo coś cicho w ogóle, nie? <laughs>
Coś mi się tu nie podoba. Coś mi się tu nie podoba.
Yo, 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 bitu nie ma.
Prosilibyśmy ten bit.
Od początku.
Yo, jeszcze raz i głośniej dodajmy, bo tu jest jakoś... Jak u kurwa mojej cioci na pogrzebie, kurwa, to nie jest pogrzeb.
Ej, było trochę cicho, więc wy zróbcie hałas!
Yo, robimy to jeszcze...
Zróbcie hałas dla naszego pana kamerzysty!
Dobra, DJ, jesteśmy gotowi teraz?
MC Sasior z nami, po.
Jesteśmy gotowi, uważajmy na te kable tutaj, chodź. Dobra, to lecimy z tym jeszcze raz. Tylko teraz głośno i poważnie.
Yo, yo!
Yo! Z, Z, B, U, K, chuj byku! Tak się robi hip-hop! Bye, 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 bye! To nie taki beat to pyk, no to pyk, nowa środka. Zaczyna się kolida, więc zapraszam do środka. To uderzenie, to zawsze miejsce ciała. Dostajesz rapę w stronie i czujesz, jak to działa. Dzieciak beat rozpierdala, bo ja bym go ujawnił. Z buku to toreador, będę się z bitem tracił. To dreszczy w środku czaszki, jakbyś zajebał szyby. Daj to gówno tak głośno, żeby pękały szyby. Tu nic nie jest na niby, to nie jest nibylandia. Tu jak już zapierdalasz, to po prostu nie fajnie. Paloma dama, a ja z daleka hip-hop. I co by nie mówili, on nie zginął i nie zniknął. Od 5 lat za wiką, która urywa ręce. Jaram się tą muzyką, jak ziołem muszę więcej. Adrenalina w serce, wychodzimy na scenę. Zróbcie prawdziwy hałas, tak to robi podziemie. Czuję, to ma wenę, czuję, to ma przekaz, czuję, to w ten polski hip-hop z buta wjechał. Kółki beta, górę ręce, toreador, mi tu dziś u ciebie w mieście. Czuję, to ma wenę, czuję, to ma przekaz, czuję, to w ten polski hip-hop z buta wjechał. Kółki beta, górę ręce, toreador, mi tu dziś u ciebie w mieście. Ziomek tak bez kitu, kiedyś będę w pliku. Jak nie to będę grał, to gówno na rynku z głośniku. Jest parę zawodników, jest parę takich, co wciąż mają przekaz przekazywany w rapie. To czy ten przekaz łapiesz się omijać? To tylko twoja sprawa, przecież ja cię nie muszę. To kolida ze zbukiem i dostaw serce szpadem. Co jest witam cię w Polsce, ziomek? Nie spełnisz marzeń. Albo jesteś błazen, albo jesteś normalny i albo walisz konia, albo idziesz z tym do panny. Wódkę piję na wanny, zioła jaram na lody. Niektórzy przez to twierdzą, że jestem popierdolony. Jeden mic, gramofony, milion flow. Jeden z buku, jeden strzał z mikrofonu i wypierdala z butów, ręce w górę. Salutuj, hip-hop wrócił, nie umarł, 3, 2, 1. Kolida, tak się gra teraz u nas. Czuję, to ma wenę, czuję, to ma przekaz, czuję, to w tym polski hip-hop z buta wjechał. Kółki petard, górę ręce, toreador, mi tu dziś u ciebie w mieście. Czuję, to ma wenę, czuję, to ma przekaz, czuję, to w tym polski hip-hop z buta wjechał. Kółki petard, górę ręce, toreador, mi tu dziś u ciebie w mieście. Pyk. Yo, dobra, to teraz Arach, kurczę, zagrasz swoje. Bang.
Wjeżdżam tu, wiesz to pozabijał resztę. Muszę pozbierać ciała, więc wrócę po drugim wersie. Nie lej mi, nie chcę, choć mama nie jest twarda. Z alkoholi piję dziś tylko adwokat
Diabła. Myślą, że skończę grać przez jakikolwiek atak. Możliwe jak w tych czasach bycie hypenem Tupaka. Skurwysyńskie wersy jakby rodziła je Ewa Angelina. Do cesarki się zaostrzona piła. Z wiadra leci chill out, no to chyba czas polatać. Ten beat nie da ci klimat, biali też potrafią skakać. Każdy melanż z nami to historia, projekt X. Będziesz po nich tu miesiąc łasił się. Wiesz już jak jest u nas, po części to opisałem. Małe miasto z wielkim sercem, podaj to dalej. To lot w jedną stronę, który urywa ci walec. Jak rozlany do szklanek, a brzydki ty ze speedballem.
Dobry czas.
Podaj go z butli, wystarczy jeden mach. Lokalny bullshit, kolejna część sagi. W powietrzu jest już gęsto. Do skroni karabin, sprawdzamy twoją męskość. To dobry stan. Podaj go z butli, wystarczy jeden mach. Lokalny bullshit, kolejna część sagi. W powietrzu jest już gęsto. Do skroni karabin,
sprawdzamy twoją męskość.
W małym województwie, gdzie rapuje na ławce, trzy poziomy wyżej niż pierwsza liga, to prawda. I nawet jeśli o nas nikt nie słyszał tu raczej, na tej ziemi krąży czysta wraz z wersami i batem. Zapraszam do koła, jak masz coś do powiedzenia. Nawet gdy nie podołasz, zbierasz pięć za odwagę. Jak wygląda ten syf, nasza opolska ziemia. Zmieniasz prędzej pod prąd, pokonasz autostradę. Jadę z tym podkładem jak czarną z gwiazdą porno. Gryźnę po całej jak Cinco,
się jazda konno.
Nie ma romantyzmu, spójrz jakie są tego skutki. Jeśli chcesz kwiaty, zrobię ci tu tulipana z buty. Czas rozrywać kłódki, byle nie upaść, niech mnie pocałują tam, gdzie chcieli mnie kopać dupa. Trzeba wjechać z buta, odjechać mnie krytyków. Kiedyś powiem im, jak mali są, gdy patrzę ze szczytu. To dobry stan, podaj go z butli, wystarczy jeden mach. Lokalny bullshit, W powietrzu jest już gęsto, do skroni karabin, sprawdzamy twoją męskość.
kolejna część sagi.
Dobry stan, podaj go z butli, wystarczy jeden mach. Lokalny bullshit, kolejna część sagi. W powietrzu jest już gęsto,
do skroni karabin, sprawdzamy twoją męskość.
Ostatnie wersy muszą być efektowne. Fatality! By nie było, że zgubiłem formę podczas poprzedniej płyty. Latam z towarem, choć się posiadam skrzydeł tyle od sufitu pod podłogę, bo skopię głowę jak widok. Mogę już nie nawijać do końca, puścić pętlę. Ubiorę SPM, studio gówno w szczece ładuję. Serię palczy w te tłuste bity, jak furia twarz, aż się uży chodnikowej płyty. Obalam mity zatem, oklepa pod opartę, bo tak nie na przykładzie tu po klubie został krater. Padam na chatę, łapiesz jedną herbatę, bo razem ważne z tym rapem, przez to też idzie zło. Lecz biorąc go dosłownie, wiem, że to nie mądre. Jak latka się uczymy, dzieci odchodzicie z Bogiem. Kończę to ciągiem słów, z nimi idę po wszystko, bo jedyne co mi w życiu wyszło, to właśnie hip-hop.
Podaj go z pulpi,
Wystarczy jeden
lokalny pulsik, kolejna część nogi.
W powietrzu jest już gęsto.
Do skroni karabin, sprawdzamy twoją męskość. To freestyle. Podaj go z pulpi, wystarczy jeden mach. Lokalny bullshit, kolejna część nogi. Jest już gęsto, do skroni karabin, sprawdzamy twoją męskość. Kurwa, DJ. Yo, to są ostatnie dwa kawałki, jak możemy zgasić to światełko jeszcze na chwilę.
Jak usłyszy was cały Racibórz!
Jest jedna rzecz, dla której warto żyć i nie zmienia się nic. Wszyscy. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć i nie zmienia się nic. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć i nie zmienia się nic. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć i nie zmienia się nic. Dziękujemy wam wszystkim.
Dzięki wam wszystkim. Zarobista publika macie.
Zapraszajcie nas częściej.